Siema, tutaj wasz Rekinek i witam was w kolejnym odcinku z Kilofem przez świat. Tak. Od razu nie wiem, czy to, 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 to dlaczego mi tak laguje. Hmm, pomyślmy. Może jakbym tak wideo zmienił na fast. Hmm. I wyłączył chmurki. Um, co jest? Hmm. O, właśnie jest. No, może mniej przestanie. Okej, witam, witam was. Yy, nie, nie wiem, który filmik pójdzie wcześniej, ale grałem przed chwilą w Counter-Strike'a. Nie chcę mi się drugi raz tłumaczyć wszystko co i jak, także... Także dowiecie się po oglądnięciu drugiego filmiku. Tak, dawno nie byłem. Hmm, hmm, hmm. Zjadłem coś w sumie, chyba głodny jestem. Chyba umrę zaraz. Dobra, w każdym razie nevermind w tym momencie. Przepraszam was, że tak długo nic nie było, ale tak wyszło. Myślę, że dzisiaj coś porobimy ciekawego. Po, zaplanuję może jakieś tu, tu, tu właśnie to. Tu, tu ma być przecież raz, dwa, trzy, pyk, pyk, pyk. Tu ma być mój magazyn. Tak, magazyn dla, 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 dla Iron Pickaxe, dla najlepszych. Czyli tak, to trzeba wykasować. Mm, tam się coś pokmini. Tak, tutaj pyk, pyk, pyk. Oczywiście to też będzie trzeba usunąć. To jest stone zwykły prawdopodobnie. A ja nie mam takiego innego. No to sobie damy tutaj, nie? Tu? O, tak, dobra. Na razie tak będzie, nie? Co tam? Potem się zastąpi czymś. Mm, więc tak, tutaj mamy pięknie wejście, tu. Tego nie mogę rozkminić. Kurde, nie wiem, jakby to zrobić, żeby to było symetrycznie. Po prostu nie widzę tego. Tak, tak. No chyba już jest, nie? Tak, tak mi się wydaje. Tutaj jest tak. Tak. I to już jest chyba ok. Tak samo. Dobra, coś się rozkmini. Mm, tutaj będą w każdym bądź razie rządki takiego tego. Mm, jak się to nazywa? O kurde. Będą rządki tych, tych, tych... Fuck, no brakuje mi słów, jak to się nazywa, powiedzcie. Skrzynek, o właśnie. Skrzynki. Pyk, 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 pyk. To sobie potem przytopię, myślę, że jak znajdę czas. Pomyślmy teraz, jakby tu zrobić wejście, żeby to jakoś ogarnięcie wyglądało. Ba, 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 ba. Ba. I tu? Ba, wejście. A tu zamurować? I...
No właśnie, jakoś tak. Tak. Tu będzie wejście. Tu się zaklinuje. No przecież jest beautiful. To ma nie wyglądać, to ma być skuteczne. Przecież. O kurwa! Właśnie już pamiętam chyba, dlaczego nie zrobiłem wcześniej tego. Mm, czyli to dupa z moim planem. Chyba że zrobimy to troszeczkę inaczej. Zrobimy to tak. I tu będzie trzeba coś postawić. Yy, bach. Aha. Yy, pomyślmy. Brakuje mi koncepcji na to, jakby to zrobić, żeby to było w miarę. Nie wiem, dlaczego w tym miejscu sobie zażyczyłem, żeby tak było, ale jak już zrobiłem, tak zacząłem, to tak się, tak zrobię i koniec, nieważne jak. Myślę, że jakoś do tego dojdę. Hmm, pomyślmy, co by tu można było dać? No dam jeden klocek taki, to mi nic nie da, bo dalej będę miał za nisko tam. Hmm, schodki przedłużyć i zacząć odtąd robić? Co o tym sądzicie? Myślę, że chyba nie ma innego rozwiązania na, ten, na to. Yy, w ogóle mam jakieś schody. Nie to, przecież wiem, że tutaj mam schodki cztery. Tak, a... Aha, kilo... Nie ogar, dawno nie grałem w Minecrafta, nie wiem, co się dzieje. Raz, dwa, trzy. Pyk. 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 Tu minę. No i przecież wejście do magazynu jest jak ta lala. Mm, pyk. Aha. Tu będą drzwi. Tak, tak. Hop. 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 Mm. Hop. Tyk, pyk, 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 pyk. Mhm, tak. Nice to meet you. Mm, dobra, to teraz powiedzmy, że trzeba sobie to... A, dziura. Powiedzmy, że tu i tu. I wystarczy. Ten, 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 ten. Co ja tu chciałem zrobić? Pewnie drewna nie mam. Znając mojego pie... Uuu, mam. Mam. I have right. Tylko nie wiem, z czego zrobiłem to. Chyba nie, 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 nie z tego dam. Pomyślmy, jak dam tu, to jest inne, no trochę inne drewno. To jest drewno zwykłego, którego jeszcze nie mam, to za chwilę będę łatał dziurę. Z tego sobie może w każdym bądź razie zrobię... Zrobię coś szalonego, czego jeszcze nie zrobiłem. A powinienem już zrobić jakiś czas temu.
Dokładnie. Zrobię drzwi. Tylko teraz ile tego potrzeba? Yy, powiedzmy, że tyle mi wystarczy. Hop, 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 hop. Spokojnie, za chwilę sobie zrobię magazyn, to uporządkuję sobie. Jak ja nie lubię mieć bałaganu w inwentarzu. Pyk. Aha, bo tu są podwójne drzwi chyba. Właśnie. Tak, najpierw załatamy to. Dobra, no tylko tak, żeby nie weszły mi do środka, nie? Yy, powiedzmy, że tu już mogę sobie trafić normalnie. Aha, ja i to moje zajebiste trafianie. Ale mi się wydaje, czy ja zacznę za chwilę umierać. Hmm, są już jakieś moby? Tam jest jakiś frajer. Gonzo. Dobrze! Co za paskudny dźwięk. No dobra, never mind. Ym, co to jest? Sticksy. A, takie buty. Ale fajne, mi podoba mi się to. To jest takie klimatyczne. Nie wiem jak wam. Ja to lubię. Lubię to. Yy, w każdym bądź razie. Hmm, nie też to robię. Iron ore. Dobra, nie ma co owijać w bawełnę. Trzeba zużyć wszystko. Trzeba zrobić tak. Drzwi. To podstawa. I trzeba porobić przecież trzy tylko. Następne. Tak. Pyk. Pięć. Dobra. To już może sobie wezmę coś od razu. Wezmę sobie kobla. Tam zaniosę. Yy... Aha, kobla mam trochę dużo. Stone. O, miałem przetopione. Aha, mm, to tak, łopata mi się nie przyda na razie, to też mi się nie przyda. Wszystko? Wszystko. That's all. Wiecie co? Tak na razie nie widzi mi się, żeby mi się tutaj gdzieś jakieś moby zrespiły. Nie byłoby to... Aha, zajebiście. To też jest takie fajnie rozkminione. Będę musiał chyba tutaj położyć takie coś, żeby drzwi zrobić. No, coś tu będzie. Coś się wymyśli. Powiedzmy. Mm, to tak. Kobelek. Teraz do zewnątrz.
No i o to mi chodziło, elegancja Francja, no tak. Od góry? Czy od dołu? Tutaj nie, no to tutaj. Aha, bo tu musi być jedna przerwa. A nie, to będzie. To będzie nawet w miarę ogarnięte. Pyk, pyk. Tu już nie przejdzie, nie? No właśnie. Kamień, drewno. Co jest? No nie gadajcie, że będę musiał skakać. Żeby się tam dostać. Nie, dam radę. Ciekawe, czy tam jeszcze dosięgnę. Dobra, na razie jestem. Idziemy kamień. Tu, tu, tu. Wszystko, co ma z kamieniem związane. No, przechodź. A to sobie już damy niżej. No przecież stone też mamy. Pyk. Ehm, koncepcję straciłem co, gdzie, jak i po co. Dobra. Tak, to był szkielet. Mm. O. Co jest? Co ja sobie miałem jeszcze zrobić? Skrzynia. A właśnie, no przecież wiem, że... <gasps> A jedno sobie zostawię, bo mi jedno brakowało chyba na górę. O, raz, dwa, ile jeszcze? Mogę zrobić skrzynię? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy, trzy. Nie, to, to, to jest głupia rozkmina. To zrobimy to tak. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Piąta, kurwa, co ja liczę? Mm. Dobra, niech będzie. Nie wiem, po co osiem zrobiłem. Popie... Nie wiem, to tak proste. Napisać maturę z majcy, znaczy próbną, a nie umieć policzyć. To jest piękne. A w sumie w ogóle tak, odchodząc od tematu Minecrafta, chcę wam się pochwalić, że zdałem maturę z majcy, oczywiście próbną. I jestem z tego dumny. No, o jedną za dużo sobie zrobiłem. O, takie schodki tu będą. Może. I jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo dumny! Znaczy się z siebie oczywiście. Tak, a więc drewno idziesz do drewutni. Koncepcja. Koncepcja na życie. Tu będą jakieś roślinki, takie pierdołki. Mm, ja zawsze tak lubię mieć posegregowane. Tu będą takie pierdoły. Jakieś miecze. To też? No czemu nie? Zobaczymy. Może potem jak mi wystarczy miejsca, to sobie inaczej to posegreguję. Dirty. Dirty gdzie dawać? No przecież to jest pierdołka. To idziesz tu, ty idziesz też tutaj, czy jest, to jest też pierdołka. Aha, przecież jeszcze mam...
Coś mi tam... Psycy! Psycy mi tam coś. To... Arrows. No dobra, przecież się przydasz. A no to wszystko mi już wejdzie. Dobra, mm, kij z tobą na razie. Mam wystarczająco dużo miejsca. Tak. Zaraz. Tu jest to. Tu jest to. Tutaj mam pierdoły. Tutaj mam mieć... Kurde. Mm, tutaj sobie damy może jakieś takie roślinki, jajka, pierdoły takie. O, to jest drewno przecież. No to drewno do drewutni. To są pierdoły. Czy to są pierdoły, które się nadają do tego? Tu będą jakieś minerały, surowce. No takie te, wiecie o co mi chodzi. Mm, sand, piasek. No przecież da się tego coś zrobić. Aha, tutaj jeszcze to i to. Yy. Mm, wool. Dirt. Nie wiem, gravel. I to damy też tutaj. A co? Idzie się w tym połapać w miarę? No przecież w miarę idzie. Aha, szczała. To szczała też idzie tutaj. Tak. A dzień się zaczyna. O, o, bijesz. Dajesz maleńki. Szkielety mi padają. Nice. Aha, no to zrobimy tak. Tu damy cheat. Bierzemy to i bierzemy Stone Sword. Tak. Aksy. Na razie nie mam koncepcji, na razie muszę zrobić coś innego. Dobra. Mm, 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 mm. Przechodzimy. La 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 la. O, taki niewinny, taki bidocek na tym teksturpaku, on tak słodko wygląda. Nie, ty już słodko nie wyglądasz. Czekamy. A gdzie jest creeper? Ty się bujaj, ty mnie nie chcesz zaatakować, prawda? Creep, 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 creeper. Creep, creep. O kurwa. Czemu ten smutny, a ten szczęśliwy?
No chodźcie. Nie, nie, nie rób tego! Ale przynajmniej mam full H P. Dobrze, że się przespałem. Jest jeszcze jeden. I kill you! I kill you, man! Ale wyjebało. A nie, myślałem, że to moje rzeczy. Kurwa. No i gdzie jest mój... Jest tu. Chodź tu wełna! Dawaj wełna. Co jest? No. Kurcak! Kurcaki! Kurcak! Chodź tu, kurcaku! Kurcak! Błąd tekstur paka? Czy że niby tak wyglądają bagienne? Bo mi się... Kurcak! Give me some food, give me, give me some food. Łowiecki, świnki, świnka Pep, Pep, czy Pepi, czy jak to się tam nazywa. No chodź, cwaniaro. Chodź, kurcaku. Wolę sobie pozbierać już teraz na zazi mieć. Wow! No chodź tu, ekspie. No tam są świnki, tutaj jest kurka. Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. <gasps> Zgubiłem punkty. Run! Ile ich jest w ogóle? Może zacznę jakiś... Gdzie ty jesteś? Kurnik robić, czy coś? Ty, tobie to mi się... Tak. Co ty tak błogo mi to dajesz? <sighs> Dobra, myślę, że mi się odrodzą potem jeszcze jakieś. Chociaż w sumie mało ekonomicznie to zrobiłem, mogłem sobie właśnie jakąś farmę założyć i dopiero potem je zabijać. Ciekawe, czy świnie się rozmnażają. Opa. Dobra, oczyściłem teren. A!
Będę musiał zrobić też drugie schody chyba. Przyda się. Drugie schody. Tam. O, bidulka. Przynajmniej ta mi nie ucieknie. I będzie srała jajkami. O, dobrze, siedź tam. Co tu zrobił? A, dobra, nie. To było głupie, co chciałem powiedzieć, dlatego tego nie dokończę. Podoba mi się takie fajne, fajne, prymitywne wejście. Wchodzę. I oczywiście nie mam węgla, bo ja zawsze muszę sobie wszystko wynieść. Yy, ciekawe, czy znajdę. Węgiel dawałem tu. Nie, dobra, tu. O. Wiem przecież. O właśnie, to sobie od razu odłożę. Czekaj, to tak. Ym, to mi jest niepotrzebne. To mi jest niepotrzebne. To się przyda, to się przyda. Nie, mi się nie przyda. Jajka. Jajka do, do, dojedzą. O, mam już tyle jajek. To przecież sobie będę smażył. To takie dziwne jedzenie. To, to smażyć, to smażyć. Wool to tu. I też. Mm. Wskakuj. Nie, to chyba się tak dawało. Dobra. Zrobić sobie coś takiego, no pasowałoby, żeby co to nie jest pasie, kamień jest tutaj. Opa. No, przecież zrobię takie coś. Op. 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 No i o to chodzi. O to chodzi? Tak. Tylko jakby to teraz zrobić, żeby na przykład tak, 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 takie coś. No spoko. Może być. Mi to pasi. Mm, teraz tak, tylko jak zrobić to tutaj, bo tu tutaj będzie zejście, czyli będzie o jedno tak, tak, czyli tak, czyli tak, czyli tak, czyli nie tak. A, dobra, na razie niech będzie tak. Tak. Potem się coś wymyśli. Na razie nie chcę mi się nad tym kombinować. Yy, mięso. Cooked chicken. Dobra, mm, więc tak, zagospodarujmy sobie jakoś teren. Wiem, że tutaj będzie na pewno wyjście. I tu będzie moja kopalnia. Tu będzie zejście do mojej kopalni. Tu będę musiał, o ile zużyć tego. Dobra. Ale tam nie schodzę teraz, nie chce mi się. To skoro tu będzie moja kopalnia, no to musimy sobie jakoś zagospodarować ten teren, prawda? Powiedzcie, że to jest...
Aha, drzwi są rozwalone, dobra. W każdym bądź razie to nie jest w tym momencie istotne. Zagospodarujemy sobie teren. Opa. To takie ładnie. Aha, no tak. Ogólnie zaczynać będzie trzeba schodzić gdzieś już tu. Mhm. Takie coś. Nie, zejście to zejście. Tutaj. Aha, bo tutaj jest podnosząc o jedną. Chyba muszę iść po coś, co mi się bardzo przyda, czyli po coś. W każdym bądź razie nie tu. Kamienie i, i ten. Dobra. To to mi się przyda na pewno. Schodków teraz nie będę układał. Tak, wszystko. Yy, kilo. Bo nie mam innego, nie, nie mam, dobra. Mhm. Mhm. E, pff, mogłem sobie wziąć od razu ten. Tu będzie wychodziło, tu wyjdzie. Zaraz. Tu normalnie wyjdzie. Tu będzie schodek, który będzie prowadził. Tu będzie schodek, który już będzie prowadził tu na górę. Dobra, idę po te schodki, bo tak to sobie nie mogę wyobrazić. Brakuje mi tej wyobraźni, niestety. Mm, dobra, idziemy tak. Zakręcony coś jest tam. Jak tampon w piździe. <laughs> Mm, dobra. Czyli tak, generalnie te schodki zaczynają się. No. Tak. Potem idzie tak. Potem idzie tak. I tak. I tak. I tak. Mhm.
I tu będzie wyjście. To jest koncepcja... Kurwa. Nie gadajcie, że się już nie da wciskać. Ej, dało się! Chyba. Kiedyś. Wciskać w takie pierdolki. Teraz już nie da? No, o to mi chodziło. Właśnie, jak on coś chce zdziałać, to tutaj musi być tak. I tak. I tutaj musi jakieś takie, takie coś. Takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. Tu nie zahaczyłbym? Nie, nie zahaczę. Tak. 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 Tak, tak. No i spoko. O to chodziło. Mm, dajże jedną świeczkę niepotrzebną mi chyba była. Przykładowo sobie wezmę tą. No tak schodków nie mam. Czy można zrobić pyk, pyk, pyk. Tego nie przewidziałem. No i proszę. Wejście może być do jaskini, czemu nie? Jest spoko, tutaj się jakoś ozdobi. Dobra, taką prowizoryczną, to tam już sobie samą ozdobię chyba, jak będę grał kiedyś. Mm, dobra. Hopa! Aż to rozkminię. Dobra. To teraz zastanówmy się nad tym, co można zrobić tutaj. Co ja mogę zrobić tutaj? Eee, eee, łóżeczko? Piętrowe czy nie? Eee, może nie, może już coś porobiłem dzisiaj.
Zastanowię się nad tym, co można byłoby tutaj zrobić i jak już się zastanowię, to wtedy to zrobię. A tymczasem będę się z wami żegnał, bo endermany przybyły pod moją hacjentę. A ja nie chcę, żeby mi rozpieprzyły całą chatę. A więc w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. I przepraszam was za to, że tak długo nic nie było i za to, że tak debilny był ten odcinek. Znaczy wszystkie są debilne, ale ten był jeszcze bardziej debilny niż wszystkie. Także do usłyszenia, bye bye my friend.